No! Ej, wiesz, to by było dobre, gdyby tak tłuszcz bombardować.
Jestem po nim.
Naruszenia.
Mogą być też
Albo jakie są przyczyny?
Drodzy nauczyciele,
chcielibyśmy
Państwu za te trzy wspaniałe
podziękować
lata. To dzięki gotowi wstąpić
Wam jesteśmy w dorosłe życie.
Dziękujemy Wam wspieranie, dzielenie się wiedzą,
za prowadzenie nas,
za uważność i za troskę, którą otaczaliście nas przez ten cały czas.
Choć już zaraz.
Będziemy absolwentami i skończymy liceum.
To ono
nas ukształtowało
i pozostanie ważnym
wspólnym elementem naszego życia.
Dziękujemy za za waszą
wasz czas,
cierpliwość
i za wiarę,
że coś z nas
wyrośnie.
Zatrzymanie za nas kciuków.
Nawet przy trzeciej poprawie.
Atlantyda!